Poronienie. Przyczyny, objawy i leczenie. Poronienie to termin medyczny określający samoistne zakończenie ciąży przed 22 tygodniem jej trwania. Oznacza to, że zarodek lub płód przestaje się rozwijać i zostaje wydalony z macicy. Jest to doświadczenie, które dotyka wielu kobiet i może mieć głęboki wpływ na ich zdrowie psychiczne i fizyczne. Choć w wielu przypadkach przyczyna poronienia pozostaje nieznana, istnieje szereg czynników, które mogą zwiększyć ryzyko jego wystąpienia. Te czynniki to czynniki genetyczne, anomalie chromosomowe w komórkach płodowych są najczęstszą przyczyną wczesnych poronień, czynniki hormonalne. Zaburzenia hormonalne takie jak niedobór progesteronu mogą wpłynąć na prawidłowy rozwój ciąży, czynniki anatomiczne, wady w budowie macicy lub w szyjki macicy mogą utrudnić zagnieżdżanie się zarodka i utrzymanie ciąży, zakażenie, niektóre infekcje takie jak toksoplazmoza, różyczka czy cytomegalia mogą prowadzić do poronienia, czynniki środowiskowe, narażenie na działanie szkodliwych substancji takich jak nikotyna, alkohol czy niektóre leki mogą także zwiększyć ryzyko poronienia i choroby przewlekłe. Cukrzyca, choroby tarczycy, choroby autoimmunologiczne mogą również mieć duży wpływ na przebieg ciąży. Objawy poronienia mogą być różne i różnić się w zależności od etapu ciąży, w którym do niego dochodzi. Najczęstszymi objawami to jest krwawienie z dróg rodnych, może być niewielkie lub obfite, często towarzyszą mu skrzepy, bóle w dole brzucha, ból może być tępy lub ostry i przypomina skurcze menstruacyjne, utrata innych objawów ciąży, czyli ustąpienie nudności, wymiotów i tkliwości piersi. Diagnoza poronienia opiera się na wywiadzie, badaniu ginekologicznym oraz badaniach dodatkowych i są to badanie USG, pozwala ocenić wielkość i rozwój płodu, obecność czynności serca oraz stan szyjki macicy, badanie hormonalne, oznaczenie poziomu hormonów HCG i progesteronu może pomóc w potwierdzeniu ciąży i ocenie jej przebiegu. Leczenie poronienia zależy od jego stadium i przyczyny. W przypadku poronienia w toku leczenie ma na celu złagodzenie objawów i zapobieganie powikłaniom. W przypadku poronienia zatrzymanego konieczne może być wykonanie zabiegu chirurgicznego. Bardzo ważne jest wsparcie psychologiczne. Doświadczenie poronienia może być bardzo traumatyczne dla kobiety. Dlatego tak ważne jest, aby po poronieniu otrzymała odpowiednie wsparcie psychologiczne. Terapia może pomóc w przepracowaniu żalu, lęku i innych emocji związanych z utratą ciąży. Poronienie to doświadczenie, które może być trudne do zaakceptowania.
Ważne jest, aby pamiętać, że nie jest się sam i że istnieje wiele osób, które mogą pomóc w tym trudnym czasie. Wszystkiego dobrego. Cześć!